Dzień dobry, witajcie. Kolejna niedziela wspólnie z nami. Zapraszamy do naszego, tym razem w innym miejscu jesteśmy, ale nadal u nas, u Zachwyconych Naturą. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co tutaj mamy na stole i czy warto jednak kontynuować nawet w zimie jedzenie owoców i warzyw, czy może poczeka, poczekać na lokalne, te, które się pojawią u nas na terenie. Także Wiesiu, co, co potrzeba?
To nie mam banera.
Banera nie masz.
No tak, nie mam. Musimy powiedzieć dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie.
Zachwyceni naturą yy, witają yy, bardzo serdecznie.
Wasze zdrowie?
Yy, w innym anturażu jest to nasza kuchnia, w której na co dzień tutaj yy, prywatnie przebywamy i, i yy, posiłki spożywamy i tak dalej. Także yy, zapraszamy w nowe miejsce, ponieważ tam w sklepiku, gdzie zawsze kręcimy, jest mały remoncik. Zapraszamy w nowe miejsce.
Jest ok.
Odnowienie tego miejsca po to, żebyśmy w lepszych warunkach mogli przywitać każdego, kto przyjedzie. A właśnie tam, gdzie jest żywność, powinno być czysto, powinno być zawsze tak przyjemnie, żeby te dania smakowały, żeby były wykonane właśnie w, w takim otoczeniu czystym, schludnym, no i przyjemnie pachnącym. I o to właśnie chodzi. Także na zdrowie, jak zawsze witamy sokiem z selera naciowego. Mm.
Dzisiaj duża porcja.
Mm. Bardzo lubię sok selera naciowego i przypominamy, że jako mm, witarianie, czyli osoby, które się żywią e, po prostu e, w sposób witariański, czyli warzywa, owoce, nasiona, e, orzechy. No, prezentujemy tutaj ten program i zapraszamy do tego, żeby w ten sposób budować swoje zdrowie, odporność i żeby no, odkrywać w ogóle to wszystko, co natura daje, obojętnie w jakim okresie, czy to będzie jesień, zima, czy lato, po prostu żeby korzystać z darów natury. Stąd też nazwa Zachwyceni Naturą.
No właśnie, i te dary natury to są po części dary natury, ale tak naprawdę to to są już warzywa, owoce, które są uprawiane regularnie. To jest ogromny przemysł.
I teraz, czy ten przemysł jest dla nas dobry, czy on jest zły? Na pewno nie jest dobre, że w tym przemyśle jest dopuszczalna zbyt duża ilość nawozów, różnych, różnego rodzaju chemii, ale nie jest to też tak, że zdrowsze dla nas jest poczekać od późnej jesieni, kiedy są ostatnie świeże warzywa i owoce, do następnego lata, ponieważ byśmy w naszym klimacie byli przez pół roku praktycznie bez witamin. No to mamy alternatywę, są jakieś suplementy, są różne takie wynalazki, ale czy to jest dobre? <clears throat> My po tym, po tych ponad siedmiu latach jedzenia warzyw i owoców przez cały rok widzimy po sobie i zdrowotnie, i jeżeli chodzi o energię, siłę, odporność, że jednak zdecydowanie picie codziennie soku z warzyw, czy to jest styczeń, czy to jest luty, czy to jest wrzesień, jednak konsekwentnie stosujemy te warzywa i owoce. No i jakby się tak za-, zagłębić w to, skąd są te owoce, na przykład tutaj, które leżą u nas na stole, to to nie jest do końca tak, że <clears throat> to jest wszystko sztucznie hodowane. To są okopowe, tutaj są buraczki, to są pietruszka, seler. To są warzywa, które są u nas hodowane i potem są przechowywane. To tak jak jabłka są przechowywane, różne nasze lokalne warzywa i owoce są po prostu w chłodniach przechowywane. Inną, inną sprawą jest to, że trzeba jeszcze pamiętać, że na świecie gdzieś daleko jest obecnie sezon na któryś z tych warzyw czy owoców. I to nie jest w ten sposób, że to są stare czy sztucznie pozyskiwane, tylko na przykład w Egipcie, jak sezon wegetacyjny jest dwukrotnie w roku, szybciej też niż u nas te warzywa są dostępne wczesną wiosną, bardzo często jemy warzywa z Egiptu, a my często będąc w Egipcie wiemy doskonale, że te warzywa tam są uprawiane, tam przede wszystkim jest bardzo ciepło, dużo słońca, to jest głównym atutem, a nie to, że oni tam bardzo dużo chemii sypią. Teraz największym, tak bym powiedziała, że kluczowe w tym, że możemy jeść warzywa i owoce zdrowe dla nas przez cały rok, to jest właśnie logistyka, to jest przewożenie towaru samolotami, statkami, samochodami, to wszystko jest tylko i wyłącznie kwestia tego, w jakim czasie może dane warzywo do nas dotrzeć. Na pewno ono musi być zerwane wcześniej, nie jest tak dojrzałe jak u nas, ale powiem Wam, że wartość dodana między tym, że te owoce są troszeczkę mniej wartościowe i odżywcze niż te, które pozyskujemy tu z Polski, z własnych ogródków. No to już jest idealna sytuacja, rzadko kto ma ten własny ogródek, ale jednak wartość dodana jest duża, bo my potrzebujemy codziennie witamin, minerałów, codziennie potrzebujemy tych związków, które są aktywne w owocach, kwasów owocowych, potrzebujemy związków, które są na przykład w tym brokule i znowu my to potrzebujemy świeże. Jest jeszcze bardzo duży dział, przemysł chłodniczy, gdzie mrożone są owoce i warzywa. No ja powiem szczerze, że nie przepadam za te, tym, tymi smakami, jest to zawsze dziwne, takie wodniste, już nie, nie pasuje mi to z tym smakiem, który, do którego się przyzwyczaiłam. Jednak jestem za tym, żeby kupić o, na przykład awokado, które przyleciało z daleka, ale jest właśnie tam wyhodowane i świeże zjadać, niż jakiś produkt, który jest zamrożony, załóżmy seler, pietruszka, można bardzo często dostać brokuł mrożony, to są kalafiorki mrożone, ale jednak to nie jest ten smak, a to skąd, jak przyjrzymy się, na przykład brokuł mamy z Hiszpanii, w Hiszpanii obecnie jest czternaście stopni, na pewno jest to tam uprawiane z wykorzystaniem tego, że tam jest właśnie cieplej i więcej słońca. I ja jednak jestem za świeżymi warzywami i owocami i za tym, żeby nie tłumaczyć się może w ten sposób, że teraz nie ma lokalnie warzyw, na przykład brokuł u nas w tym momencie jest niedostępny na, w ogródku i poczekam na to lato. No nie czarujmy się z ogródka, to mało kto korzysta obecnie, więc jeżeli nawet jest pełnia sezonu u nas, to i tak to jest w większości pozyskiwane właśnie w sposób przemysłowy. Mało już jest takich gospodarstw, które sami dla siebie robią, a my bardzo często jeżdżąc na giełdy dowiadujemy się, czy to jest ekologicznie pozyskiwane, jak to jest przechowywane, jak to jest chronione przed szkodnikami. Staramy się jak najwięcej właśnie na to zwracać uwagę, ale nawet jeżeli są to warzywa z sieciówki, sprawdzamy urządzeniem, żeby sprawdzić, czy mają dużo azotanów, azotynów, czy się mieszczą w normie i w ten sposób wybieramy warzywa dla nas i z takich warzyw korzystamy prywatnie i z takich warzyw ja przygotowuję catering przez cały rok. Także zachęcam Was również do tego, żeby jednak sięgnąć po te warzywa świeże i owoce, nawet, nawet teraz.
No, czyli <clears throat> chodzi o to, że w, To, co powiedziałem, że przez cały rok warto w ten sposób się żywić i <clears throat> te owoce, warzywa, które teraz na przykład przypływają, cytrusy, czy są samolotem sprowadzane, czy jakieś inne warzywa, czy pomidory. I to pomimo, że może nie wszystkie są tak jakościowo super, to po prostu warzywa i owoce generalnie trzeba przyjąć zasadę, są o wiele, przynoszą o wiele więcej dobra niż na przykład będzie to jakieś pieczywo, czy mięso, czy jakieś <clears throat> inne produkty, które są wysoko przetworzone, bo najczęściej kupowane jakieś gotowe dania, czy, czy, czy jakieś produkty mają taki charakter, że są pakowane, są przetwarzane, a jednak soki <clears throat> na przykład z jabłka, marchewki, chociaż <clears throat> w tej chwili jabłka polski Ligol, no to właśnie on teraz jest okres, kiedy jego jest najwięcej, kiedy właśnie teraz robiony sok z jabłka, marchewki, pietruszki, tutaj zielonej pietruszki, czy jarmużu,
Ogórka, ogórek gdzieś tutaj też jest.
szpinak, czy, czy brokuł do tego dodajemy. No to jest coś wspaniałego i w ogóle <clears throat> trzeba powiedzieć, że obserwując siebie na tle innych osób, które no, chorują, czy, czy, czy mają przeziębienia, jakieś, jakieś problemy inne, jednak zdecydowanie codziennie stosując właśnie tą procedurę oczyszczania jamy ustnej przez olejem kokosowym, później właśnie ocet, picie tych soków, jedzenie tych wspaniałych surówek, sałatek, past różnych, chlebków witariańskich, które mamy, no po prostu jest to niesamowite, jak organizm wspaniale funkcjonuje i daje sobie radę.
No tak, i to właśnie o to chodzi, żeby nie koncentrować się głównie na jedzeniu, tylko koncentrować się na tych celach, które mamy do osiągnięcia, a jedzenie ma być pod ręką, ma być tym, co napędza tą naszą tą maszynę, czyli nasz organizm. I dlatego cały czas właśnie obstaję przy tym, żeby codziennie pić niezmiennie soki. Właśnie soki wielowarzywne, które tak pięknie organizm dożywiają, które tak pięknie organizm oczyszczają. No bardzo często właśnie jest pytanie, czy co zrobić z tymi toksynami, które jednak się znajdą tam w, w jakimś tam warzywie. No właśnie samo warzywo jest oczyszczające i owoc, więc to jest taka napędzająca się maszyna, gdzie wiemy, że procesy uruchomione przez warzywa powodują właśnie oczyszczanie organizmu. Z tego wszystkiego, co, co zjadamy, z tego wszystkiego, co właśnie się z nami dzieje, bo kwestia nawet bardzo silnego stresu powoduje, że dużo toksyn powstaje w organizmie, które natychmiast trzeba uwolnić. A dodatkowo jeszcze to, o czym zawsze mówimy, że właśnie sauna, że kwestia lewatywy, kwestia tego, żeby, żebyśmy również ten organizm wspomagali w ten sposób. Pięknie można również skorzystać z oczyszczania. Teraz jest wiosna. Praktycznie za miesiąc już można mówić o tym, że te wszystkie procedury, które na wiosnę się robi, <clears throat> czyli oczyszczanie wątroby, bardzo dobrze by było właśnie teraz na początku tego sezonu wprowadzić, bo wątroba potrzebuje bodźcowania, ale nie tak, że oczyszczanie przez cały rok, tylko właśnie w sezonie wiosennym powinno się pomyśleć o tym, żeby czy to jest metodą Tombaka, czy Huldy Clark, żeby wspomóc tą wątrobę, żeby ją oczyścić, żeby spowodować, że wchodzimy właśnie w ten na przednówku praktycznie w ten etap oczyszczania, żeby później na już późniejsza wiosna, lato, żeby organizm już w pełni mógł właśnie korzystając z tych lokalnych owoców, które tu na wyciągnięcie ręki mamy, to żeby właśnie ten organizm dożywić, bo jak jest oczyszczony, to go porządnie dożywić, żeby znowu nam pięknie służył przez kolejny rok. To my działamy też <clears throat> w cyklu, my działamy w cyklu rocznym, w cyklu y, miesięcznym, w cyklu dobowym i y, jeżeli y, korzystamy z naturalnych produktów, to łatwiej ten nasz organizm w naturalny sposób to wszystko poprowadzi. Jeżeli my stymulujemy się dużą ilością suplementów, które zaburzają właśnie naturalny cykl miesięczny, roczny, to wtedy właśnie w którymś momencie i tak gdzieś coś nam się zepsuje, tak bym mogła powiedzieć. A warzywa i owoce w odróżnieniu do suplementów są naturalne, czyli jeżeli organizm nie potrzebuje któregoś z warzyw, czy z, z witamin, czy minerałów, to wtedy w naturalny sposób organizm to usuwa. To jest tak, jakby można porównać zjedzenie pomarańczy, cytry, cytryny czy zielonej pietruszki, pozyskiwanie witaminy C. Jeżeli to jest właśnie z tego wszystkiego, co leży tutaj na stole, to jeżeli będzie tego za dużo, to organizm po prostu wysika, no i tyle, i, i nie ma. A w momencie, kiedy Będziemy używać suplementów. Są takie witaminy C, które mają, z którymi potem ludzie mają problem z nerkami, ponieważ odkłada się tam związek, który niszczy nam nerki. Więc już zaczynamy, musimy skorzystać z porady lekarza, kogoś, kto się zna na, na suplementach, kogoś, kto doradzi, jak któryś suplement zastosować, żeby sobie nie zaszkodzić. Jedzeniem warzyw nie zaszkodzimy sobie, nawet nie mając żadnej wiedzy, ponieważ w naturalny sposób tylko chodzi o to, żeby była duża różnorodność, żeby właśnie korzystać z tego, że nawet gdzieś tam z końca świata przyjedzie jakiś owoc, który ma dużo witamin C, który ma dużo witaminy A, który w ogóle jest bombą witaminową. To, że nie rośnie u nas na naszym, na naszych terenach, no cóż z tego, jeżeli on ma i tak, i tak bardzo dużo właściwości odżywczych. Na przykład takie awokado. Kiedyś awokado w ogóle nie było dostępne. Była, tak, to tak jak w medycynie, jest rozwój i jeżeli chodzi o transport, jeśli chodzi o wykorzystanie bardzo egzotycznych produktów, owoców, ponieważ można to zrobić. My też nie obrażamy się na to, że medycyna poszła do przodu i na przykład te operacje, które kiedyś były nie do wykonania, bo nie było takich narzędzi, takich ludzie nie by, lekarze nie byli na tyle mądrzy, nie mieli tej wiedzy, więc kiedyś umierało się na pewne choroby, obecnie to jest zabieg kosmetyczny, tak to, tak to się nazywa. I dokładnie tak samo jest z owocami, z warzywami. Wykorzystajmy to, że postęp daje nam możliwość, że możemy skorzystać na przykład z awokado, z awokado, który ma idealne proporcje kwasów tłuszczowych, które jest aromatyczne, odżywcze, bardzo smaczne i do wykorzystania do bardzo wielu potraw. Więc ja się cieszę z tego, że właśnie, że jest postęp, że mogę świadomie wybierać, że mogę świadomie kontrolować to, co robię i że nie ma czegoś takiego, że jeżeli już jakiś pomidor się pojawi, to na pewno to jest tak pędzony, że nie da się go zjeść, ponieważ są tereny, gdzie jest on po prostu w tym momencie w sezonie i jest to tutaj przywiezione i w najlepszej swojej postaci nam udostępnione. Więc cieszmy się z tego, że możemy korzystać przez cały rok z warzyw. Cieszmy się z tego, że one mają dużo warzyw, dużo witamin, dużo elementów, które odżywczych, które my potrzebujemy i że nie musimy na tak zwanym, kiedyś to się nazywało przednówku, nie chorujemy i nie padamy jak muchy, tylko normalnie możemy funkcjonować, jeżeli korzystamy z tego dobrodziejstwa. No a jeżeli nie, no to wtedy faktycznie Wiosną na tym przednówku jest więcej zachorowań i więcej osób, które mają organizmy schorowane, no jednak poddaje się, bo tak to wygląda, że ta wczesna wiosna weryfikuje osoby bardzo słabe i właśnie niedożywione i zanieczyszczone, więc my bądźmy w tej drugiej grupie, czyli osób odżywionych, oczyszczonych i takich, które spokojnie mogą funkcjonować.
No oczywiście medycyna znajdzie rozwiązanie w postaci tabletek czy innych suplementów, natomiast właśnie nasza droga, nasz, nasza propozycja, nasze rozwiązania wiążą się <clears throat> ze świeżo wyciskanymi sokami, ze daniami, które są ze świeżo przetworzonych warzyw i owoców. Jest tych dań sporo. Osoby, które u nas zamawiają, które na co dzień korzystają z tego menu, przekonują się o tym, że czy to są słodkości, jakieś placki, czy słynne wrapy, burgery nasze, czy inne dania, po prostu są bardzo smaczne i przede wszystkim pożywne, że wcale nie trzeba jeść tych warzyw i owoców trzy cztery razy więcej niż objętościowo, niż na przykład, nie wiem, kiełbasy czy chleba, tylko po prostu również te dania są tak przyrządzone w takich proporcjach, żeby był tłuszcz, było białko i tutaj szczególnie zwracam uwagę, że to są aminokwasy, czyli białka najlepsze, najlepiej przyswajalne dla nas właśnie z warzyw. No i oczywiście witaminy, które tutaj, tak jak Ania powiedziała, no jeżeli czegoś jest nadmiar, to akurat to jest w tej najprostszej postaci i wtedy organizm nie ma problemu i to wydala. Oczywiście również trzeba pamiętać o tych właściwościach oczyszczających, czyli na przykład sok zielony, który jest z chlorofilem, z właśnie z tymi zielonami, zielonych części robiony warzyw, no szczególnie ma wpływ dobroczynny na wątrobę, serce, układ w ogóle pokarmowy, na przykład czerwone soki, czyli z dodatkiem buraka, układ również krwionośny, serce, także tutaj oczy. Bardzo to jest ważne i zwracamy na to uwagę jeszcze lutową niedzielę zimową, w której naprawdę warto po prostu pomyśleć, zainspirować się do tego typu działania i jednak zwiększania ilości jedzenia zielonego, warzywnego, owocowego. Tutaj z tego, co słyszałem, Ania tutaj coś mówi, że jakieś warsztaty będą, tak? Jeszcze o tym nie powiedziałeś.
Tak, dwudziestego drugiego zerknijmy na ten na kalendarz. Sobota dwudziestego drugiego Lutego będą warsztaty i na tych warsztatach tym razem właśnie będą robione placuszki.
dwudziestego trzeciego jest niedziela.
No to dwudziestego drugiego w sobotę. dwudziestego drugiego w sobotę od godziny dziewiątej rano, dlatego że no, są osoby, które tam kawałeczek muszą dojechać, dlatego nie tak wcześnie, wcześnie z rana, tylko o dziewiątej.
Ile osób będzie w tej chwili?
Będzie, no jest pięć osób, myślę, że jeszcze tam załóżmy z dwie osoby mogą, gdyby ktoś był zainteresowany, mogą dojść, dlatego mówię, dobrze, że mi przypomniałeś, bo były zapytania na temat właśnie placków, jak, jak je robić. Gro osób w święta Bożego Narodzenia korzystało i właśnie kupiło sobie makowiak, roladę czy tartę. Są też różne serniki i właśnie to będzie tym razem tematem naszego, naszych warsztatów.
Warsztatów.
To będą również desery, to będą te słodkości, które w naszej kuchni robi się bardzo szybko, robi się w specyficzny sposób. Trzeba też wiedzieć, co zrobić, żeby te orzechy, których używamy, czy nasiona w tych plackach, żeby nie były szkodliwe, ciężkie, bo wiem, ja no, praktycznie jeszcze wczoraj rozmowa z osobą, która już odżywia się dobrze, to znaczy dużo warzyw, soków i tak dalej.
Ciężko.
No oczywiście orzechów ani nasion nie moczy, bo nie wie dlaczego, nie wie po co i czy to w ogóle ma sens. Więc te tematy
Ale chodzi o to, żeby, że po prostu na tych warsztatach będzie można zobaczyć, jak to robisz i te, jakie te procedury stosujesz i dowiedzieć się więcej jeszcze na temat różnych dań, bo omówi, będzie to też omawiane.
będzie, tak, na tych,
Także zapraszamy, co jeszcze dwie, trzy osoby tak mogą się do Ciebie zgłosić, żeby dwudziestego drugiego w sobotę od godziny
tak, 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 jak najbardziej. Od godziny dziewiątej i tak jak zwykle zapraszamy, żeby przyjechać na czczo.
koszt jest tak jak,
dwieście pięćdziesiąt złotych od osoby, tak jak było, nic nie zmieniamy, ponieważ właśnie chciałam do tego nawiązać, że tutaj jak przyjeżdżacie do nas ci, którzy byli już na warsztatach, wiedzą, że po prostu jesteście najedzeni i napici i znacie wszystkie szczegóły, dzięki którym potem można u siebie w domu zrobić daną potrawę, czy przyrządzić soki, bo też są tutaj zapytania o skład soków, żeby one były smaczne, żeby one były zdrowe.
czyli trzeba podkreślić, żeby przyjechać na czczo, czyli głodnym, żeby głodnym przyjechać, ponieważ y, oczywiście nic nie jeść wcześniej, bo będzie to taki dzień witariański, w którym przy okazji tych warsztatów będzie można sobie Będzie można zjeść, najeść się, napić i skosztować tych wszystkich wspaniałości tutaj naturalnych, właśnie zachwycających z natury.
Zdecydowanie.
I jest to też taka fajna niespodzianka. Ile tego będzie? Oczywiście też w formie zabawy, wspólnej pracy, też sprawdzania urządzeń, maszyn, jak one pracują, bo mamy też nowe, inne, bo cały czas, tak jak Ania powiedziała, jest jakiś postęp na świecie, świat idzie do przodu, więc my też z tego korzystamy i sprawdzamy. A to jest okazja w taki dzień warsztatów właśnie sobie takie urządzenie posprawdzać, poprzyciskać, zobaczyć, jak się robi soki, jak się robi różne dania, jak to się włącza, przełącza i tak dalej. Także ba- bardzo to są <clears throat> takie, ja bym powiedział, intensywne i dające bardzo duże doświadczenie momenty w życiu. Także tutaj zapraszam również i będzie też jakiś wykład, prelekcja taka na temat witarianizmu i będzie, i będzie właśnie takie praktyczne działanie i taki w skrócie w sobotę ten dzień witariański.
No ja dla tych, którzy są zapracowani i nie mają czasu na robienie soków, to mogę tylko tak uchylić rąbek tajemnicy, że mamy nową maszynę, która jest taka właśnie, że w czasie, kiedy sok się robi, możemy, nie wiem, malować sobie oko i ubierać się, także, czyli <clears throat> jest to bez, bez, praktycznie urządzenie, które same sok wyciska.
Tak, czyli po prostu urząd.
Nasza rola już jest bardzo niewielka w tym, w tym wszystkim, więc super, po prostu polecam.
Tak. To zapraszamy, czyli dwudziestego drugiego lutego w sobotę od godziny dziewiątej rano.
Dziewiąta rano.
Zaczynamy, oczywiście można przyjechać wcześniej i no oczywiście jest, jest też możliwość przejrzenia sobie produktów, które u nas są, podyskutowania na ten temat. Dlatego w takich małych grupach, bo wtedy jest kameralnie, można podyskutować, wymienić doświadczenia pomiędzy sobą i to jest bardzo ważne. Także serdecznie zapraszamy, zachwyceni naturą i do usłyszenia, do zobaczenia. Myślę, że jeszcze Ania zawsze jakieś tam rolki będzie udostępniać, jakieś, jakieś wpisy na Facebooku, gdzie będzie można pewne szczegóły jeszcze się dowiedzieć.
No jak najbardziej. Na pewno poinformuję jeszcze raz o dacie, że to będzie słowo pisane jednak, to bardziej w poście, żebyście mogli sobie do tego wrócić. I osoby, które zdecydowałyby, że, je, że chcą skorzystać, bardzo proszę zadzwonić. Też w poście podam numer telefonu dla tych, który, którzy by tam nie widzieli albo nie mieli, żeby wcześniej poinformować, bo warsztaty u nas właśnie polegają na tym, że przygotowujemy dla Was do degustacji różne jedzenie, picie i tak dalej.
Pod konkretną.
Ja muszę wiedzieć, ile osób będzie, dlatego to jest tak ważne, żeby wcześniej była wiedza, czy to będzie pięć osób, sześć czy siedem, czy Żeby...
I jeszcze dodam może, że jest możliwość wzięcia faktury, gdyby ktoś chciał, nie ma z tym problemu, także jak najbardziej
Zapraszamy.
można sobie to później w koszty wciągnąć. Także zapraszamy jeszcze raz.
Będzie słodko. <laughs>
Jeszcze raz do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszamy Hanulin, ulica Bohaterów, Westerplatte czterdzieści, Zachwyceni Naturą. Zapraszają do tego zielonego, przepięknego, warzywno-owocowego świata.
Do zobaczenia.